Witajcie, moi drodzy, tutaj Quxix, a dzisiaj, w zasadzie dzisiaj, bo dzisiaj jest 2 czerwca i jest rzecz, o której koniecznie chciałem wam powiedzieć. Może nie każdy miał czas akurat jeszcze przelecieć sobie dzisiaj przez streama, czy przez te ostatnie kilka dni, ale mamy coś takiego jak Festiwal Zombie kontra Wampiry i warto sobie na to popatrzeć. Są bardzo spoko premki. I takie szczególne to chyba było DayZ tutaj. Ja co prawda zastanawiam się, czy to kupić, czy nie. Póki co raczej w to nie wchodzę, ponieważ no, gram w inne gry, ale może z dwóch stówek prawie na stówkę przecena. To jest całkiem sporo. Jeszcze coś tutaj takiego widziałem ciekawszego. O, Project Zomboid jest ze stówki na 6 dych. Tutaj akurat w Project Zomboida mi się zdarzyło całkiem sporo pograć i tutaj mogę z czystym sumieniem polecić. Left 4 Dead 2, no to jak jest za piątkę, to koniecznie trzeba kupić. I ostatnio były jakieś Dead Islandy na Epiku, z tego co pamiętam. Ale jeżeli macie jedynki, tutaj też za 15, za 12 zł jest całkiem spoko opcja. I co jeszcze innego? O, to jeszcze tutaj coś było. Plants vs. Zombie. Ja to kiedyś mam na Originie i też w to grałem całkiem sporo. Fajne to jest. Bardzo wam polecam. A może sobie kupię te DayZ? No nie wiem. Muszę się zastanowić. I jeszcze macie oczywiście darmowe przedmioty z festiwalu. Są to dwa awatary i jedna ramka awatara. I co więcej, dlaczego w ogóle na kanale, gdzie głównie wrzucam Rusta i mówię o takie rzeczy, no jakieś psy szczekają w tle. No, z tego powodu, że ten kanał nigdy nie miał być tylko o Ruście, to ma być raczej właśnie kanał o grach survivalowych. Generalnie o wszelkiego rodzaju survivalach z bardzo dużym rozrzutem. O, nie posiadam internetu, czyżby? No i nie ukrywam, że gry, gdzie występują zombie, bardzo często wpisują się w ten schemat gier survivalowych. Nie tylko, no bo są właśnie jeszcze jakieś takie typowe shootery, ale survivalów też jest całkiem sporo. Na kanale wczoraj wpadł film z Undead Legacy. No to jest Seven Days to Die, taka paczka modyfikacji. Według mnie najlepsza, wszystkim też bardzo polecam, jest do pobrania za darmo. Będą kolejne części, że tak powiem, tej serii. Już gdzieś one są nagrywane w trakcie. Ale jeżeli chodzi o Rusta, no to teraz najbliższe tygodnie Takie większe materiały, dłuższe, które się będą pojawiać, no to właśnie będą z Rusta. Będą z Rusta i będzie to seria poradnikowa, jak w tego Rusta grać. Jak się jest na samym początku swojej raścianej drogi. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Dzięki za oglądanie jeszcze raz, no i do następnego. Narka.